Hello, hello widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj e, spróbujemy zrobić kosę. Mamy czterdzieści osiem złotych, więc to nie jest jakoś za dużo, bardzo to jest ryzykowne. E, w sensie ryzykowne. Mały procent szans że jest, żeby to zrobić, ale spróbujemy. E, wyniki konkursu na skina o piętnaście złotych możecie znaleźć już na moim serwerze na Discordzie. W tym odcinku również można wygrać skina, wiadomo, jedyne co trzeba zrobić, to używać mojego kodu Oliwka, zostawić lajka, suba oraz w trakcie odcinka powiem hasło, które trzeba będzie zapisać w komentarzu. I wyniki będą jutro na moim serwerze na Discordzie. Jak jeszcze was tam nie ma, to linka macie oczywiście w bio. No więc możemy zaczynać. Może dołączymy sobie teraz do kogoś na bitwy. Mm, tak jak mówiłam, mamy czterdzieści osiem złotych. O Boże święty. Jednak wyjdziemy, bo to są te muzyczne. Kurde. Ja bym weszła na jakąś bitwę. Albo tutaj sobie dołączymy. Jeszcze tych skrzynek z zawieszkami to chyba nie otwierałam na tej stronie. Oj, kurde. Ej, dobra, mam wina widzowie, ale, <laughs> ale trochę na minus jesteśmy, jakieś pięć złotych. No, ale lepsze to niż przegrać, nie? To w takim razie zrobimy sobie swoją bitwę. Może weźmiemy z trzy skrzynki te ultra case'y na buście. Damy sobie na trzech na standardzie, więc zobaczymy. Miejmy nadzieję, że ktoś dołączy. Poczekamy chwilę. Nie no, chyba nikt nie dołączy, to po prostu dodamy sobie boty. I dobra, dla nas jak na razie prawie dwadzieścia złotych skinek. O kurde. No. Ja pierdzielę. Czyli underdog by siadł. osiemnaście złotych nam zostało. Zrobimy sobie swoją może. Kurde, nie wiem, czy robić za wszystkie pieniążki. Dobra, zrobimy za wszystkie. piętnaście. Dobra. A i słuchajcie, hasło, które musicie zapisać w komentarzu, to jest po prostu kolor... E, czekajcie, muszę wymyślić. Kolor szary. Więc zapisujcie te hasło w komentarzu. Wiadomo, trzeba używać mojego kodu Oliwka, zostawić lajka, suba. I tak jak już mówiłam wcześniej, wyniki będą jutro na moim serwerze na Discordzie. Dobra, może sobie zrobimy na dwóch na początek. <laughs> Jednak no już nie mamy pieniążków, jeśli to przegramy.
O kurde. Dobra, ale nie ma co, nie ma co. Może akurat jeszcze się uda tutaj przebić. Dobra, dla nas jest. Dobra, chyba jest ok jak na razie. Dobra, widzowie, mamy wina. W końcu coś na plus. dwadzieścia pięć złotych nam zostało. Tylko co by sobie tutaj wziąć? Może weźmiemy... Napuśćcie sobie te skrzynki. Dobra, będzie ok. Na trzech na standardzie. Zobaczymy. No matko jedyna. Ja pierdzielę, no nie wierzę. Ej, dobra, dobra. Wygrywamy. Jak na razie. Dobra, widzowie, mamy wina. Ile to jest? O kurde, sto osiemnaście złotych. Kurde, oddała ta bitwa. Dobra, weźmiemy sobie może teraz na buście skrzynki. Kurde, może zaryzykujemy i zrobimy sobie na czterech bitwę. Dobra, robimy na czterech na underdogu teraz może? A nie, dobra, ktoś to łączył. O Boże święty. O kurde, ale tutaj trafnął. Dobra, ale są jeszcze szanse, no nie? Chociaż dziewięćdziesiąt cztery złote mamy. Może być ciężko. Ja pierdzielę. No niestety, widzowie. Nie udało się tym razem. Kurde, ale tutaj sypło punktów. Dziękuję wam bardzo za... <laughs> Jezus Maria, przepraszam. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Trzymajcie się do następnego. Pa, pa.